Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj mamy poniedziałek czwartego tygodnia Wielkiego Postu i przeczytamy dzisiaj fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie, kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna, był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: Idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzekli mu: wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Uwierzył człowiek słowu. Jakby to było cudownie, gdyby o każdym z nas tak można było powiedzieć. Uwierzył człowiek słowu. Kilka dni temu natrafiłam w internecie na taki film o zakonach klauzurowych i nie miałam czasu go obejrzeć w całości, tak kilka razy w różne miejsca kliknęłam i zaciekawiła mnie wypowiedź jednego mnicha, który powiedział tak: od tylu lat jest głoszone słowo Jezusa, że mamy się kochać nawzajem i ciągle tego nie słyszymy.
I to jest naprawdę bardzo zastanawiające. I teraz <clears throat> warto sobie zadać dzisiaj pytanie, czy ja jestem człowiekiem, który wierzy Słowu? Nie mówię o słowie y, informacji, o słowie jakichkolwiek stacji telewizyjnych, przekazów internetowych, tylko o Słowie Bożym. <clears throat> Ten urzędnik królewski uwierzył i doznaje cudu. Ale proszę zauważcie, <clears throat> że przeżywa też taki czas, w którym nie dzieje się nic. Przychodzi do Jezusa i mówi: Panie, przyjdź. <clears throat> Jezus nie idzie, tylko mówi do niego: idź, syn twój żyje. Jakby nic nie zrobił. Nie? I teraz wyobraźmy sobie, co przeżywa ten urzędnik królewski, który wraca do domu, do tego syna i patrząc na to, jak jest zbudowana Ewangelia, możemy wiedzieć, że ta droga była długa. Trwała pewnie około doby. I on nie wie, czy Pan Jezus uzdrowił tego syna. Nie ma takiej pewności, ale wiemy, że uwierzył. I teraz, co mi jest potrzebne, żeby uwierzyć w Słowo Boga? I tu trzeba sobie zadać bardzo ważne pytanie. Czemu wierzę? Własnym odczuciom, różnym sposobom poszukiwania Boga, różnego rodzaju wydarzeniom, czy poszukiwaniu różnego rodzaju znaków? Czy rzeczywiście wierzę w Słowu? Maryja, kiedy uwierzyła Słowu i zgodziła się zostać matką Zbawiciela, rozmawiała z aniołem. Ale kiedy anioł od niej odszedł chwilę po wyrażeniu zgody, już nigdy za życia go nie zobaczyła. Anioł przychodził do Józefa, ale nie do Maryi. Więc najprostsze pytanie, czy zgadzam się na drogę wiary? Ale ta droga wiary jest pewna. I o tym nam mówi czytanie z pierwsze z księgi proroka Izajasza, w którym prorok mówi, że Bóg stworzy nową ziemię i nowe niebo i opowiada, co tam będzie, jakie to będzie piękne, jaka będzie radość, jakie będzie wesele, że nie dożyć stu lat będzie znakiem klątwy, że wszystko będzie owocować. No i ktoś może teraz powiedzieć, no dobra, dobra, ale przecież tak się nie dzieje. To jest taka obfitość, że aż niemożliwa.
Ale czy nie lepiej dać wiarę temu słowu i szukać nawet pewnych oznak tego z nadzieją na spełnienie w wieczności? Właśnie na tym polega wiara, że pewne rzeczy dzieją się już, ale jeszcze nie. Że coś już, już, już coś zaczynamy widzieć, coś już zaczynamy przeczuwać, ale jeszcze nie do końca, bo spełnienie będzie w wieczności. I dlatego yy, z jednej strony już doświadczamy tego, co dzisiaj jest też w psalmie. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Ale z drugiej strony wołamy: wysłuchaj mnie, Panie, i zmiłuj się nade mną, bądź moją pomocą, bo ciągle w życiu będziemy doświadczać jakichś trudności. Ale jeśli wierzę, to ufność pokładam w Panu. Tak jak Maryja, ona też wierzyła i pokładała swoją ufność w Panu, bez względu na to, co się działo, czy widziała spełnienie, czy go nie widziała. Poza tym, jak trudno musiało być Maryi wierzyć, skoro raz w życiu usłyszała nowinę, że jej dziecko będzie poczęte z Ducha Świętego i będzie Synem Bożym, a potem przez trzydzieści lat nie dzieje się nic. Dziecko wyrasta najpierw na chłopca, potem na młodzieńca, potem na dorosłego mężczyznę i przez trzydzieści lat zwykłe, szare, proste, codzienne życie. Nul, nic się nie dzieje, a Maryja wierzy. Maryjo, przewodniczko naszej wiary, prowadź nas do Jezusa. Amen.
Amen.